Siema. Wyobraź sobie hotel, w którym recepcja to robot, sypialnia znajduje się pod wodą, a bar serwuje drinki w kielichach z lodu. Brzmi jak film science fiction? A jednak takie miejsca istnieją naprawdę. Dziś zabiorę Cię w podróż do najbardziej futurystycznych hoteli świata. To miejsca, które łączą technologię, odważną architekturę i luksus, tworząc doświadczenia, jakich nie znajdziesz nigdzie indziej. Gotowy? No to zaczynamy.
Pierwszy przystanek to Japonia i hotel, który stał się sławny na całym świecie. Henn-na Hotel, znany jako hotel robotów, to miejsce, w którym zamiast tradycyjnej recepcji spotykasz humanoidalne maszyny, a w niektórych oddziałach gości witają dinozaury w garniturach. Zamiast klasycznego klucza do pokoju masz skan twarzy, a część bagażu przewożą za ciebie autonomiczne wózki. Nawet klimatyzacja i światło dostosowują się automatycznie do twoich preferencji. Brzmi to jak wizja przyszłości. Ale życie szybko pokazało, że technologia ma swoje granice. Część robotów gubiła się w prostych zadaniach, czasami przerywała sen gości, reagując na chrapanie, albo nie rozumiała akcentów.
Henn-na Hotel to więc nie tylko atrakcja, ale i eksperyment, który pokazuje, że człowiek wciąż bywa niezastąpiony. To niezwykłe doświadczenie, które pozwala poczuć się jak bohater filmu science fiction. Wyobraź sobie apartament, w którym główna sypialnia znajduje się pod powierzchnią oceanu. Wchodzisz do łóżka, a za ogromnymi oknami przepływają ławice ryb i majestatyczne manty. To właśnie The Muraka, luksusowa willa na Malediwach. The Muraka to rezydencja na dwóch poziomach. Na górze czeka prywatny taras, basen infinity i przestrzeń dzienna, a na dole znajduje się podwodna kapsuła ze ścianami z przezroczystego akrylu, dzięki którym widzisz życie rafy koralowej przez całą dobę. Do dyspozycji masz prywatnego kamerdynera, osobistego kucharza i pełną obsługę. To nie jest zwykły nocleg, ale jedno z najbardziej niezwykłych doświadczeń, jakie można przeżyć w podróży. Cena jest astronomiczna, ale widok, który zapiera dech w piersiach, sprawia, że dla wielu to marzenie warte spełnienia.
Dubaj od lat udowadnia, że potrafi przenosić pomysły rodem z filmów science fiction do rzeczywistości. I właśnie tam powstaje projekt, który ma wyglądać jak kolonia na czerwonej planecie. Hotel Mars Base to nie tylko miejsce noclegowe. To całe futurystyczne miasteczko zaprojektowane tak, aby dawać wrażenie życia na Marsie. Już z zewnątrz budynek robi piorunujące wrażenie. Kopuły i moduły przypominają habitaty, jakie naukowcy planują kiedyś zbudować na powierzchni planety.
Konstrukcje są w kolorze piaskowym i czerwonym, dzięki czemu wyglądają niemal identycznie jak marsjański krajobraz. Wnętrza zaprojektowano w minimalistycznym, futurystycznym stylu. Wszystko jest sterylne, jasne, a jednocześnie pełne najnowszej technologii. Goście mogą tu nocować w kapsułach przypominających pokoje kosmonautów, korzystać z symulatorów, które odtwarzają warunki niskiej grawitacji, albo spacerować po czerwonej pustyni, specjalnie zaprojektowanej przestrzeni, która do złudzenia przypomina powierzchnię Marsa. Dodatkową atrakcją jest futurystyczne planetarium, gdzie można oglądać realistyczne projekcje kosmosu. Mars Base ma być nie tylko hotelem, ale też edukacyjnym centrum. Ma inspirować ludzi do myślenia o podróżach kosmicznych, a jednocześnie pozwalać poczuć się tak, jakbyśmy już byli częścią przyszłych misji kolonizacyjnych. To przykład tego, jak Dubaj nie boi się inwestować w wizje, które inni uznaliby za niemożliwe. Hotel Mars Base to nie tylko luksusowy nocleg, ale także przygoda. Doświadczenie, które sprawia, że możesz na chwilę oderwać się od Ziemi i poczuć, jak mogłoby wyglądać życie w odległej przyszłości, gdy człowiek zamieszka na innych planetach. Na dalekiej północy Szwecji, w małej wiosce Jukkasjärvi, co roku powstaje prawdziwy cud zimy – Icehotel. To pierwszy na świecie hotel zbudowany w całości z lodu i śniegu, który za każdym razem jest zupełnie inny, bo artyści z całego świata projektują nowe pokoje niczym lodowe galerie sztuki. Każdy apartament ma swój unikalny temat. Od fantastycznych krajobrazów po surrealistyczne rzeźby, a światło przebijające się przez kryształowe ściany tworzy magiczną, niemal nierealną atmosferę. Goście śpią na łóżkach z lodu, przykryci naturalnymi skórami reniferów, a do picia podawane są drinki w kieliszkach wykutych z lodowych bloków. Noc spędzona w minusowych temperaturach wymaga specjalnych śpiworów termicznych, które zapewniają komfort i ciepło, pozwalając w pełni cieszyć się wyjątkowym doświadczeniem. Rano, po wyjściu z lodowego świata, czeka gorąca sauna, a w zimowe noce możesz być świadkiem tańca zorzy polarnej na niebie. Icehotel to nie tylko hotel, to spektakl natury i sztuki, w którym każdy szczegół jest przemyślany, a goście stają się częścią wyjątkowej historii. To miejsce pokazuje, że futurystyczny luksus nie zawsze wymaga technologii. Czasem wystarczy kreatywność, lód i wyobraźnia. Icehotel jest również przykładem odpowiedzialnej turystyki. Konstrukcje budowane są z naturalnych materiałów, które topnieją wraz z nadejściem wiosny, a każdy nowy sezon przynosi świeże pomysły artystów, dzięki czemu hotel nieustannie się zmienia, zachowując element zaskoczenia i wyjątkowości. Na pustyni południowego Utah, pośród surowych czerwonych skał i kanionów, znajduje się Amangiri, hotel, który wygląda, jakby wyrósł wprost z krajobrazu. Z zewnątrz budynek wtapia się w otoczenie dzięki minimalistycznej architekturze i naturalnym materiałom.
To miejsce, w którym nowoczesny luksus spotyka się z surowym pięknem natury, tworząc doświadczenie niezwykłe zarówno dla oka, jak i dla zmysłów. Wnętrza Amangiri są przestronne i jasne, z dużymi przeszkleniami wychodzącymi na pustynny krajobraz. Każdy apartament oferuje prywatny taras lub basen, dzięki czemu goście mogą obserwować wschód i zachód słońca w absolutnej ciszy. Minimalistyczny design wnętrz nie przytłacza, lecz w pełni uwydatnia otaczającą naturę, pozwalając poczuć, że jesteś częścią pustyni, a nie tylko jej obserwatorem. Amangiri oferuje także wyjątkowe doświadczenia dla miłośników przygody. Można wziąć udział w medytacji o wschodzie słońca na klifie, ćwiczeniach jogi w przestrzeni otwartej na pustynię, a dla poszukiwaczy mocniejszych wrażeń loty helikopterem nad kanionami czy piesze wyprawy po trudno dostępnych ścieżkach. To hotel, który pokazuje, że luksus nie zawsze oznacza przepych i technologię. Czasem luksus to cisza, przestrzeń i kontakt z naturą w jej najczystszej formie. Amangiri to futurystyczne podejście do hotelarstwa, które łączy design, komfort i przygodę, oferując gościom poczucie wyjątkowości i spokoju, jakiego nie daje żaden inny hotel na świecie. W Zurychu, w samym sercu Szwajcarii, znajduje się Kameha Grand. Hotel, który redefiniuje pojęcie futurystycznego luksusu. To miejsce, w którym nowoczesny design łączy się z kreatywnością i teatralnością, tworząc przestrzeń, która sama w sobie jest atrakcją. Każdy detal wnętrza został przemyślany, a hotelowe pokoje przypominają scenografię. Od minimalistycznych, futurystycznych apartamentów po przestrzenie pełne artystycznych instalacji i nietypowych dekoracji. Goście Kameha Grand mogą doświadczać technologii i designu na każdym kroku. Systemy sterowania w pokojach są inteligentne i intuicyjne, a w przestrzeniach publicznych znajdziesz przeszklone windy, mechanizmy przesuwania drzwi oraz elementy multimedialne, które nadają wnętrzom futurystyczny charakter. Restauracje i bary oferują niezwykłe doświadczenia kulinarne, a przestrzenie eventowe przypominają sceny teatralne, w których każdy ruch, światło i dźwięk zostały zaprojektowane tak, aby zaskoczyć i zachwycić. Kameha Grand pokazuje, że futurystyczny hotel to nie tylko technologie i luksusowe meble, to kreatywność, która pobudza wyobraźnię. Dubaj słynie z tego, że przesuwa granice możliwego, a Atlantis The Royal jest tego najlepszym przykładem. To gigantyczny kompleks hotelowy na słynnej Palmowej Wyspie, który wygląda jak futurystyczne miasto unoszące się nad wodą. Każdy szczegół architektury i designu został zaprojektowany tak, aby zachwycić gości. W hotelu znajdują się apartamenty z prywatnymi tarasami i basenami Infinity, które rozciągają się na setki metrów nad wodą, restauracje prowadzone przez światowej sławy szefów kuchni, a także spektakularne przestrzenie publiczne, w których odbywają się pokazy świetlne i artystyczne instalacje. Atlantis The Royal oferuje także kompleks spa, prywatne plaże i rozmaite atrakcje, dzięki którym pobyt staje się niezapomnianym doświadczeniem. Hotel nie skupia się wyłącznie na luksusie w tradycyjnym sensie.
Jego architektura, oświetlenie i aranżacja wnętrz sprawiają, że każdy krok w tym miejscu jest doświadczeniem wizualnym. To prawdziwe miasto w mieście, w którym futurystyczny design łączy się z najwyższym komfortem i prestiżem. Pobyt tutaj pozwala poczuć się jak bohater futurystycznej opowieści, a jednocześnie cieszyć się wszystkimi udogodnieniami współczesnego luksusu.
Na wschodnim wybrzeżu Korei Południowej stoi Sun Cruise Resort, hotel, który wygląda jak luksusowy statek wycieczkowy, choć jest osadzony na klifie i nigdy nie wypływa w morze. Już sama koncepcja sprawia, że goście czują się jak na pokładzie ogromnego oceanicznego liniowca unoszącego się nad falami. Budynek ma charakterystyczną białą sylwetkę z czerwonymi akcentami, a tarasy i balkony oferują panoramiczne widoki na wschodzące słońce nad Morzem Japońskim. Wnętrza hotelu zostały zaprojektowane tak, aby przypominały luksusowe kajuty statku. Przestronne, jasne i komfortowe, z nowoczesnymi detalami i widokami na ocean. W hotelu znajdują się restauracje, bary, tarasy widokowe i baseny, które dają poczucie, że rzeczywiście jesteś na pokładzie wielkiego statku. Dodatkowym atutem jest możliwość obserwowania fal rozbijających się o klif tuż pod budynkiem, co wzmacnia poczucie przygody i bliskości natury. Sun Cruise Resort to przykład kreatywnego podejścia do futurystycznego hotelarstwa. To miejsce, które bawi formą, zmienia codzienną percepcję i pozwala gościom poczuć coś niezwykłego, nawet bez wychodzenia na prawdziwe morze. W Makau stoi jeden z najbardziej spektakularnych hoteli futurystycznych na świecie, Morpheus Hotel, zaprojektowany przez legendarną architektkę Zahę Hadid. Już sama bryła budynku wygląda jak dzieło sztuki. Gigantyczna siatka i futurystyczne prześwity tworzą geometryczne formy, które sprawiają wrażenie, jakby budynek został wyrzeźbiony w powietrzu. Fasada jest pełna otworów i prześwitów, które przepuszczają światło i nadają wnętrzom niepowtarzalny klimat. We wnętrzu czeka futurystyczna przestrzeń pełna wrażeń. Mosty zawieszone wysoko nad ziemią łączą różne części hotelu. Panoramiczne windy suną wzdłuż przeszklonych ścian, a apartamenty typu Skyvilla oferują widoki na całe miasto.
Każdy detal wnętrza został zaprojektowany z myślą o estetyce, komforcie i poczuciu luksusu. Morpheus to miejsce, które działa jak doświadczenie immersyjne. Tu nie tylko śpisz, tu czujesz architekturę całym sobą. Hotel stawia na połączenie sztuki i technologii. Oświetlenie, materiały i przestrzenie publiczne zostały dopasowane tak, aby wywoływać zachwyt i poczucie przestrzeni wykraczającej poza zwykłe hotele. To hotel, który nie tylko oferuje luksus, ale też inspiruje i pozostawia w pamięci niezapomniane wrażenia.
Najbardziej futurystyczne hotele świata udowadniają, że granice między rzeczywistością a science fiction coraz bardziej się zacierają. Niektóre stawiają na technologię i roboty, inne na architekturę, która wygląda jak z innej planety, a jeszcze inne na doświadczenia, które pozwalają poczuć się częścią natury w zupełnie nowy sposób. Pobyt w takich miejscach to więcej niż zwykły nocleg. To podróż w przyszłość, gdzie technologia, design i wyobraźnia łączą się w niezwykłe doświadczenia.
Każdy z tych hoteli sprawia, że możemy poczuć, jak wyglądałaby rzeczywistość przyszłości i zainspirować nas do marzeń o świecie, w którym granice wyobraźni nie istnieją. Podróżując po tych futurystycznych hotelach, odkrywamy, że luksus nie polega tylko na wygodzie, ale na emocjach, które pozostają z nami na zawsze. A ty, którym z tych miejsc chciałbyś spędzić noc i poczuć się jak podróżnik przyszłości? Daj znać w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Dzięki za oglądanie, do następnego materiału. Trzymajcie się, na razie.